Witam Was w następnym odcinku. Tym razem gramy w Epic Bite Simulator. Lajkujcie mój kanał, subskrybujcie. Jeśli będziecie subskrybować, będziecie na moim kanale na bieżąco. I przechodzimy do odcinka. Więc już sobie trochę w to pograłem. No, to już level 6, te levele są trudne nawet. Dobra, mam pomysł. Przejdźmy sobie jeden poziom. Dobra, postawię tutaj. I zaczynamy. No, przejdźmy sobie ten jeden poziom. I lecimy dalej. Co on robi? A właśnie, bo to jest ich dwóch. To się niech pokona ich. Dobra, nie. Dobra, idziemy tu. Weźmiemy. Weźmy łuczników. I zróbmy 40, 20 łuczników na 20 łuczników. Dobra. I zaczynamy. No więc wygląda to tak. Można się oczywiście ruszać. Ja sobie ustawię tak. Jeszcze zobaczę, czy wszystko się nagrywa. Tak, nagrywa się. Jest wszystko dobrze. No i serio? I dobra. Leci walka. Tak to wygląda. Napiszcie w komentarzach, na kogo głosujecie. Ja oczywiście głosuję na niebieskich. Mogę jeszcze? Aha, od różnych obiektów. No, czyli czerwoni wygrali. A teraz zrobię taką bitwę. Wszystko zresetuję. Niebieskim. Kto lepszy? Niebieskim damy 50 łuczników, a czerwonym za chwilę zobaczycie. Możecie się domyśleć.
Dobra, a ty damy tych. Oczywiście nie tu, tylko tu. Tak. No, oni też strzelają, myślę, że nie. Ale jak ich sobie użyłem, to zobaczyłem, że strzelają. Bo nie wiedziałem sam, co to jest. Dobra. I szybko to układam. I lecimy. No, polecam wam tą grę, bo ogólnie mi się spodobała. Dobra. Ci czy ci? Kto lepszy? Dobra, zrobię taką kamerę. No. To lepszy. Widzicie może czasami takie czarne kropki. Poczekajcie. O, teraz może będziemy lepiej słychać. Takie czarne kropki tu na środku są. Pomiędzy nimi i to są strzały. No dziwnie zrobiłem animację strzał, ale no dobra. O, teraz no. Czyli łucznicy są lepsi, a są tańsi, no. Łucznicy są... A jeszcze raz spróbujmy. No i zobaczymy teraz, kto jest. No i kto będzie lepszy. Teraz może być każdy tak. Nie, niebiescy są lepsi. Czyli łucznicy są tańsi, a są lepsi. No. No więc znowu niebiescy. To ty... Nigdy jeszcze w ogóle nie próbowałem tych. To wezmę sobie, zresetuję. Co to w ogóle jest? To jest koleś z młotem. No to damy takie dwa, czyli wejdzie 20 na jedno. I w niebieskich to samo. No więc mi się gierka spodobała, nie wiem jak wam, może wam się spodoba. I piszcie w komentarzach, o, jeszcze zmienię mapę. Piszcie w komentarzach, czy mam ją jeszcze nagrać. Mi się ona podoba, może jeszcze będzie jakiś z niej odcinek, albo nie. No i tak. Nagrywamy tak. Będzie z tego na pewno więcej odcinków, bo mi się spodobało. I piszcie w komentarzach. O, nie. Nie będę tego nagrywał, jeżeli nie będzie chociaż jednego komentarza, że mam to nagrać.
No chociaż jeden musi być, żeby to nagrał. No. I subskrybujcie Komorka Kowalskiego, Dąbar TV. No i kto teraz wygra? To nie zaraz czerwoni. To? No, czerwoni. Dobrze. Nie chcę mi się robić leveli, levele są, przyznam wam, że są dla mnie trudne. A teraz damy... Hehe. Ja bym nie zrobił tej walki. Dobra. I jeszcze jedno i będzie stój. I nie będę już mógł więcej, bo to jest właśnie niefajne, że w tym można maksymalnie 100 ludzi. Takich, no, tych stworów czy tak. No. I już nie mogę. Teraz czerwoni. Oczywiście oni kosztują aż 150 zł, bo oni są najlepsi. Więc zobaczymy, która drużyna lepiej i także powiem tresuje. No, więc szybko to zrobię. I przechodzimy do walki. Bo już nawet ja się nie mogę doczekać. Nie robiłem jeszcze takiej. A już się na customie bawiłem trochę. No i ostatnia. Dobra. No. I go. Więc tak to wygląda. Ogólnie, no. Więc tak. Zobaczymy, kto wygra. Bo to mnie najbardziej interesuje. No jest to dziwna walka. Ale pasek. Ale baguje teraz. No tak to wygląda, jakby bagowało. O kurde. Ale czerwonych tu idzie. Tu. Tu jest niebieski. No. Więc wygrali czerwoni. No.
O. Ali to każdemu odejmiemy po środkowym, ale tylko niebieskim. I tak, i no, i dodamy coś. I dodamy tam samurajów, muszkieterów. To dobra. No to to. Dobra, i lecimy. I jest, dobra. No więc tak. Zmienimy mapę na tą, bo na tej jeszcze nie grałem. Czyli ona tak jak nie ma ograniczenia. Zobaczymy, no. Chwilę, ten tu armaty są. I one coś powinny pomóc, bo to, że stracili czterech tych gigantów, to i tak to powinno pomóc. A za chwilę te one tylko zostaną z tyłu i giganty będą podchodzić i po prostu człowiek będzie zabijał. No. Więc tak. No ogólnie to no, jak najwięcej łapek w górę. 100 łapek w górę, następny odcinek z tego będzie. Albo po prostu jeden komentarz. No, że ma to nagrać. Na razie tam się nic fajnego nie stało. No ale... Czyli co? Czyli... Było to niebiescy, nie? No niebiescy wygrali. A zmienimy tą mapę. Dobra. Zobaczymy co teraz. Czy to działa na każdej mapie, czy nie? Nie wiem, ale za chwilę się przekonamy i zobaczymy, czy działa to na każdej mapie. Ja tymczasem coś jeszcze tu zrobię. Dobra. No więc ogólnie to mogę nagrać. Jak oglądają to dzieci, to nagram dla nich może. Napiszcie w komentarzach, czy mam nagrać taką grę Kubusi kropka. Coś mi głos to mi się tablet włącza. No, czy mam ją nagrać? Kubusi kropka z Slither.io mam. Dobra, nagram z Slither.io. Od razu po tym odcinku wrzucę. I myślę, że za chwilę będziemy kończyć.
No, znowu. Czyli to nie będę sprawdzał na następnej mapie, bo nie ma czasu marnować. Nie ma tu czasu marnować. No a tutaj wyjdziemy w walkę na środku takich ludzików. No to... No więc już jest. Dobra, spróbuję to zrobić. Armatiaki. Już mi jedną rozwalili. Drugą. Trzecią. I czwarta już też poszła. No więc ogólnie tego się nie da wygrać. No więc to by było na tyle z tej gry. Może jeszcze coś będzie, nie wiem. Może jeszcze coś nagram. Teraz na pewno będzie Slitherina, za chwilę tylko muszę zainstalować, bo nie mam. No więc widzimy się w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, co mam nagrać i do następnego odcinka. Żegnam was ja i wszyscy. I na razie. Do następnego odcinka.